Witam na czytaniu cotygodniowym, które ma za zadanie pomóc Tobie w podjęciu decyzji w tym tygodniu. Tym razem do wyboru mamy cztery monety, pod którymi są ukryte trzy karty, w których jest ukryta odpowiedź na Wasze pytania. Tak więc zaczniemy od przygotowania czterech zestawów kart i dopasowaniu do nich monet. Szóstka kielichów oznacza brak zdecydowania, pozostanie w strefie snów, w strefie komfortu. Następne karty określają, czego ona dotyczy. Dziesiątka mieczy oznacza bolesne zakończenie, przegrane i stratę. Szóstka monet natomiast oznacza bezradność i oczekiwania. Tak więc jeżeli w tym tygodniu zaniechasz jakiegoś działania, pozostaniesz w strefie komfortu, czekają Ciebie straty i niepowodzenia. Tak więc jeśli chcesz temu zapobiec, powinieneś działać i wyjść ze strefy komfortu. Nie możesz pozwolić na to, żeby sprawy toczyły się swoim własnym biegiem. W nadchodzącym tygodniu będzie potrzebna Twoja interwencja i Twoje aktywne działania. Następny zestaw kart.
Królowa monet mówi o poczuciu własnej wartości, wiedzy i umiejętności. Następne karty mówią o tym, czego ta wiedza dotyczy. Karta Sądu Ostatecznego mówi o nieograniczonych możliwościach, przebudzeniu i zbieraniu owoców swojej pracy. Natomiast Rycerz Pentakli mówi o dbaniu o materialny dobrobyt i o pracowitości. Te karty dla Was będą bardzo korzystne, tak samo jak nadchodzący tydzień, ponieważ one mówią o pozytywnym rezultacie włożonej pracy, o owocach Waszej ciężkiej pracy w tym roku, w ciągu paru miesięcy. Będzie to tydzień żniw, tak więc zapowiada się bardzo dobry tydzień dla Was. Zobaczmy, co kryje się pod trzecim zestawem. Dziewiątka mieczy mówi o przytłoczeniu, o jakichś zmartwieniach i depresji. Natomiast śmierć mówi o zakończeniu jakiegoś etapu, a karta świata mówi o osiągnięciu celu, spełnieniu, oświeceniu i wiedzy tajemnej. Tak więc karty te można interpretować jako zakończenie zmartwień i znalezienie odpowiedzi na te właśnie dręczące nas problemy. Tak więc w tym tygodniu uda Wam się zakończyć jakiś niekorzystny etap w Waszym życiu. Znajdziecie rozwiązania na problemy, które Was trapią od dłuższego czasu. Być może te problemy same się rozwiążą. Tak więc w tym tygodniu zakończą się jakieś problemy, znikną jakieś blokady, dzięki którym będziecie mogli wejść do świata. Zobaczmy teraz, co kryje się pod zestawem czwartym. Pierwsza karta to Król Monet. Karta ta mówi o zdrowym rozsądku w dążeniu do celu. Następna karta to Piątka Buław, która mówi, czy raczej ostrzega o kłótniach, konfliktach, sporach wewnętrznych i zewnętrznych. Trzecia karta to Król Mieczy, który mówi o konieczności walki i dominacji, o pozycję. Tak więc w tym tygodniu będziecie potrzebowali zdrowego rozsądku, ponieważ będziecie musieli walczyć o swoją pozycję i dominację.
Prawdopodobnie ktoś będzie chciał zająć waszą pozycję, przejąć wasze stanowisko, ale dzięki zdrowemu rozsądkowi uda wam się zachować to miejsce, ale nie obejdzie się bez walki, bez konieczności konfrontacji. Tak więc bądźcie gotowi na nieprzyjemności, które mogą was spotkać w tym tygodniu, ale wyjdziecie z nich obronną ręką. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że to czytanie będzie dla Was pomocne i oszczędzi Wam wielu kłopotów w nadchodzącym tygodniu. Jeżeli macie do mnie jakieś pytania, to proszę zostawcie je w komentarzu. Dziękuję jeszcze raz i do usłyszenia następnym razem.